Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, i zapraszam do dzisiejszego rozważania Słowa Bożego. Pomódlmy się najpierw do Ducha Świętego. Duchu Święty, prosimy Cię o dar rady, abyśmy we wszystkim u Ciebie szukali rady i u Ciebie ją zawsze znajdywali. Z Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus zmartwychwstały ukazał się uczniom nad jeziorem Genezaret, Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, a który to w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział: Panie, któż jest ten, który Cię zdradzi? Gdy więc go Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze, lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał. A wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, jakie trzeba by napisać. Moi drodzy, ten dzisiejszy fragment, który usłyszeliśmy, to zakończenie Ewangelii według świętego Jana. I w tym zakończeniu słyszymy, jak uczeń Piotr martwi się o Jana, o tego najmłodszego spośród 12 uczniów Pana Jezusa. Piotr zadaje pytanie Jezusowi: Panie, a co z tym będzie? I słyszymy, że ta odpowiedź Pana Jezusa jest dosyć ostra. Zresztą nie pierwszy raz Pan Jezus w dosyć ostrych słowach zwraca się do apostoła Piotra. Pan Jezus mówi: cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną.
Być może Pan Jezus w tych słowach chce powiedzieć Piotrowi, żeby nie przejmował się na zapas, żeby nie martwił się tym, o co tak naprawdę nie musi się martwić. Może, moi drodzy, to jest też pewna wskazówka dla nas, abyśmy, tak jak uczeń Piotr, nie martwili się tym, na co nie mamy wpływu i nie przejmowali się na zapas, nie patrzyli aż tak bardzo w przyszłość, tylko bardziej skupili się na tym, co jest tu i teraz. Ale moi drodzy, oprócz tego Pan Jezus w tych słowach, które mówi do Piotra, być może chce powiedzieć jeszcze inną rzecz, a mianowicie, że każdy człowiek ma swoją własną drogę do Pana Boga. Inną drogę ma Piotr, a inną drogę ma uczeń Jan. I choć te drogi są różne, to one ostatecznie prowadzą do jednego celu, jakim jest zbawienie. Ale moi drodzy, to jest, myślę, bardzo ważne, abyśmy sobie to gdzieś uświadomili na podstawie tego słowa, że tak jak uczniowie mieli różne drogi do świętości, tak samo i my mamy różne drogi. Z racji tego, że każdy z nas ma swoje własne, jedno i niepowtarzalne życie, tak samo mamy jedną i niepowtarzalną drogę do świętości, do Pana Boga. I ważne jest to, aby tych dróg ze sobą nie porównywać, która z nich jest lepsza, która gorsza. Też ważne, aby się wystrzegać takiego nieraz przekonania, że moja droga to jest jedyna słuszna droga, która prowadzi do Pana Boga. I czasami jest też takie niebezpieczeństwo, że będziemy chcieli komuś narzucić nasz sposób myślenia, nasz sposób modlitwy, pobożności. Czasami jest w nas taka pokusa. Tego się trzeba wystrzegać, pamiętając, że, tak jak już powiedziałem, każdy ma swoją własną drogę do Pana Boga. Oczywiście nieraz możemy kogoś do czegoś zachęcić, coś zaproponować, podzielić się swoim doświadczeniem wiary, ale pamiętajmy, że nie można nikogo do niczego zmusić. Z drugiej strony też ważne, żeby nie ustawiać się w takiej postawie, takiej pozycji, że moja wiara jest gorsza, słabsza od wiary kogoś innego.
Że ktoś jest bardzo religijny, pobożny, świetnie się modli, jest blisko Pana Boga, a my to jesteśmy takie szare żuczki gdzieś tam na samym końcu. To też nie jest dobra postawa. Pamiętajmy, że nie musimy być drugim świętym Janem Pawłem II. Pan Bóg nie potrzebuje kolejnej świętej siostry Faustyny. Mamy zdobywać świętość w tej formie naszego życia, powołania, jaką wybrał dla nas Pan Bóg. I to na tej drodze, na której jesteśmy, w tym powołaniu, w tym zawodzie, w tej rodzinie, w której jesteśmy i żyjemy, w tym mamy osiągać naszą świętość. Oczywiście dzięki łasce i pomocy Ducha Świętego. I moi drodzy, ostatnia myśl, którą chcę się podzielić dzisiaj, co jest bardzo ważne. Pan Jezus mówi do Piotra: ty pójdź za mną. A zatem, tak jak Piotr, mamy iść za Jezusem. Mamy być skoncentrowani na Nim. I tutaj znowu chcę powiedzieć, że czasami może być takie niebezpieczeństwo, że tak bardzo skupimy się na tym, co jest wokół, tak bardzo będziemy się zajmować wszystkim i wszystkimi, że zgubimy z oczu to, co jest najważniejsze, a raczej tego, kto jest najważniejszy, czyli Chrystusa. Zobaczmy, że wystarczyło, że Piotr raz się obrócił do tyłu, żeby popatrzeć na Jana i on już zgubił z oczu Jezusa. Jezus od razu go prostuje. Przestań się obracać wstecz, tylko chodź za mną. I tak samo my, moi drodzy, mamy iść za Jezusem, skupić się na Nim. Jeżeli On będzie w centrum naszego życia, jeżeli nasze oczy będą skierowane na Niego, to pójdziemy w dobrą stronę. Pójdziemy tą drogą, która nas doprowadzi do zbawienia. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze rozważanie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.